Hej, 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 cześć wszystkim, tutaj Lusia, a to kolejny odcinek, jak widzicie, z Moonlightera. I my tutaj od razu idziemy na lochy, tylko odstawię tutaj niepotrzebne przedmioty. Idziemy na lochy. Chociaż zobaczymy najpierw, czy nas stać na miecz, chyba tak, mam nadzieję. Taką. Pokaż mi swoje towary. Tak. Nie, nie? Aha. Okej, dobra. Fail. No to fail. No to w sumie nie przejmujemy się, chyba że zbroję sobie po prostu ulepszymy i tyle. Czego ja nie mam? Czekajcie, hełmu nie mam. Bo już zgubiłam, bo zbroję mam. <laughs> Dobra. Elo. I buty. Na buty będzie mnie stać? Tak. Dobra. Easy. No idziemy z takim setem ładnym sobie do piaskowego lochu. Może dzisiaj uda nam się spotkać z bossem, ale nie wiadomo. W sumie nie mam ampułek. Ale dobra, już nieważne. Mam nadzieję, że nie zginiemy tak szybko. Albo że nie tepniemy się do bazy tak szybko. A jeszcze przed nami będzie noc, więc ze spokojem wszystko się sobie ze spokojem ładnie pofarmimy jeszcze trochę. Może będzie nas stać na miecz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ojej, ile żeli. Idealnie. Idealny dzień. Zbieram żele. No otwórz. Idziemy dalej. O, hello. Aż. Nie, jedna rzecz z ciebie wypadła, no. Jak tak można? Gdzie ty? Co się stało? Lol, po prostu. Takie wielkie to, ale nic z tego nie wypada. Aż. Dobra, aż. Ojej, ile żeli dzisiaj zbierzemy. Okej. Idziemy dalej.
A w ogóle, czemu to się blokuje? Just what the fuck? Co to jest za... To mogę iść przy ścianie, a tu nie? Ja nie wiem, dobra. Wracając, bo nie było wczoraj Endless Space'a, ale ja mogę to wytłumaczyć, to dlatego, ponieważ że po prostu nie miałam czasu wieczorem, poszłam sobie na takie zajęcia dodatkowe i po prostu już zabrakło czasu na nagranie, a nie będę wam odcinka wstawiać o 22, bo to bez sensu jest. Bo wieczorem to macie iść spać, a nie oglądać Moonlightera. Przecież nie wiem. Ale i tak bez sensu robić tak późno odcinek. Jezu, katar mam jeszcze, nie wiem czemu. Okej. Wszystko zbieramy. Halloween. Otwórz skrzynkę i idziemy dalej. O, bossik. Chociaż nie mam ampułek, kurde, to może być dla mnie zabójstwo. Poczekaj, dobra. Jeszcze tam nie byliśmy. Więc raczej nie pójdziemy bez ampułek, to bez sensu z bossami się bić w ogóle. <sighs> Okej, palimy się trochę, ale nie ma co się tutaj stresować. Idziemy dalej. O kurde. Gdzie to jest? No, co się zacięło? Jak to się zacina czasem, to ja nie wiem, o co chodzi naprawdę. Dobra, do widzenia. Idziemy dalej. Jeszcze nie mamy tak za dużo przedmiotów, ale cóż, no kurczę, z bossem nie będziemy się bić, bo nie mamy wystarczającej chyba ilości życia, chociaż nie wiem. O kurde, czemu spadłam? Co się stało? Nie patrzyłam na siebie i kurde, muszę bardziej zwracać uwagę na to, co robię. Już nie wiem, w sumie mamy dość dużo HP. Patrząc na to, że przejęliśmy sobie zbroję, to może się przejdziemy. Czekajcie, gdzie to jest to?
Bo nie jest jakiś taki też bardzo, bardzo mocny. Chociaż ja bym sobie tutaj zrobiła... Wzięła potrzebne przedmioty. To jest w sumie potrzebne, bo do zamówienia. Co jeszcze? Nie wiem, co jest takie, no to w sumie, ale nie wiem. Dobra. No co mnie taranujesz, głupku? No i nie turlaja się. Nie wiem, czemu coś się stało. No jak to celuje we mnie? O, easy. Dobra. Nie, cofamy się do chaty, bo i tak zaraz jest noc, to jeszcze raz sobie zrobimy taką rundkę i sprzedajemy rzeczy i prawdopodobnie mamy na miecz chyba. Nie wiem. Wiesz co, ja bym to wzięła. To, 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 to. Kurde, dużo żeli. Bardzo dużo. Aha. <laughs> Już nie ma miejsca na to. Dobra, to resztę po prostu sprzedamy. Pff, po co nam to wszystko, tak dużo tego mamy, że... Dobra, idziemy dalej do lochów. Już nie bierzemy potek bez sensu. Po prostu idziemy sobie pofarmić jeszcze rzeczy, żeby mieć trochę. A potki są drogie, więc nie ma co ich brać. Lepiej zbierać na miecz i jak najszybciej sobie tutaj pokonać kolejnego bossa. Już kurde z tym leśnym miałam problem, ale pewnie dlatego, że miecza sobie tak nie ulepszyłam jak ostatnio. Znaczy jak za ostatnim razem się z nim biłam, to dopiero wtedy ulepszyłam, kurde. A mogłam pomyśleć wcześniej, żeby ulepszyć. Ale dobra, już w sumie wiem, że tak trzeba robić i wtedy jest zarąbiście i boss w ogóle problemu wtedy nie sprawia. No i się tepłeś, kurde, kiedy ja ciebie biłam. No nie, ja nie wiem, o co chodzi z tobą, gościu. <sighs> Dobra. Idziemy do elektrycznego, po te kable może dadzą nam kable. Dacie kable? No to też jest w sumie dobre.
Co to był za dźwięk? Nie wiem. Dobra, idziemy stąd. Nie dostaliśmy kabli, ale i tak też rozbite szkło, czy to co jest odłamki kryształu, no. To są drogie. Więc spoko. Opcja. Wszystko mnie bije, kurde, po prostu. Ja się bardzo ciekawie, co będzie za piątymi drzwiami, naprawdę po prostu. Jak tu jest takie porąbane rzeczy są, to ja nie wiem, co będzie tam. Albo wielki jakiś skarb, albo nie wiem co, kurde. Jakieś porąbane rzeczy tej. Albo nic nie będzie i tyle. I Will się załamie. <laughs> Wszyscy się załamiemy. Aż, no, kurde, i cię nie trafiłam. No, jak żeś mnie... No. Boże święty Kościół. Aż, no wiesz to. O, woda. Uzdrowicielska. A my się nie przejmujmy, idziemy dalej sobie zwiedzać. Kurde. Easy. Czemu nic mi nie wyleciało z tego? What the fuck po prostu. Za szybko się z nim biłam, czy co? Daj żela. Aha. No, bierz to. Och, kurde. A, wiecie co? Wracamy do wioski, bez sensu, kurde. Jeszcze tracić HP. Idziemy. Dobra. Easy. O. Jakieś nowe ludziksy, choć chyba, że były. Nie wiem. A, w sumie to jest nam potrzebne.
Okej, idealnie mamy do zamówienia. Więc super. Resztę możemy sobie sprzedać. To jest składane potrzebne do miecza. To też, kurde. Aha, już mam pełno. Dobra. Czy co po tych żeli to w ogóle nie potrzebuję, to macie tu. Aha, dobra. Ciebie dobrze oceniam? Aha, za drogo. A ty dobrze zostałeś wyceniony? Chyba. Jak nie, to trudno. Ty. W ogóle trzeba pamiętać, żeby iść do tego bankiera, ale on za 5 dni chyba jest. Znaczy nie wiem już za ile minęło, kurde. Nie za 4 czy 3 dni jest, będzie gotowy. Nie wiem, kurde, na co, nie wiem, co on robi w ogóle. Dobra, to było dobrze. No. Wiesz co, potrzebuję to do miecza, więc na razie nie. Czemu wy zawsze potrzebujecie coś, z czego ja potrzebuję? No po prostu what the fuck. A to dobrze wyceniłam? W końcu? Tak. To dobrze. Uwielbiam tę muzyczkę w Moonlighterze. O kurde. Serio? No dobra. Mówi się trudno. <coughs> Sorry, ale coś mi w gardle zaswędziało. Muszę się napić. Od razu lepiej.
Ty. Dalej. Kupujcie rzeczy, żebym była bogata. Czekajcie, wyciszę telefon, zanim będzie za późno. Dobra, zajebiście. To... W ogóle to dobrze wyceniłem? Tak. To dobrze wyceniłem? Boże święty. No. A, dobra. W ogóle ile te żele kosztują? One są pewnie droższe. A. Bierz to tam. Kurwa. Dobra, tego tutaj nie potrzebujemy, do tych rzeczy. A w ogóle już nie potrzebujemy, nie wiem. Co to jest? To jest uszkodzony akumulator i on jest super drogi. Wiesz co, gościu, dam ci za tyle. Co ty chcesz? Wiesz co, odmówię ci. Ponieważ ja tego potrzebuję. Co? No to za stówę, nie wiem, kurde, za ile to może być. Już widzę, że ktoś nie jest zadowolony z tego, jak akumulator oceniłam, ale okej. Tak. No już idę. Pyk, pyk. W ogóle to jest super drogie. No co w ogóle nie wyceniłam, więc na razie weź jedno.
Ty, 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 ty. O, idealnie wyceniam. Dobrze. Bardzo ładnie. <gasps> Daj, babcia. Kupujcie szybko, bo zaraz jest noc, a ja potrzebuję pieniążków. Dużo. Dużo pieniążków. Mam coś jeszcze do sprzedaży? Nie wiem. O Jezus. No! Ale gówno. <laughs> Ukradł mi coś, nawet nie wiem co. Zobaczmy, co mi ukradł. Nic mi nie ukradł, what the fuck. A nie, jakąś gówno rzecz, to dobra, tam. To ja się nawet nie wkurzam, bo po co? W ogóle, poczekajcie. W ogóle tego mam pełno już, nie wiem. Zobaczmy w ogóle, czy to jest nam potrzebne, czy w ogóle bez sensu to chomikowałam i można to już sprzedać. Tak, bez sensu to chomikowałam i można to sprzedać. Bo do mieczy to są dwie rzeczy potrzebne.
Aha, tego w ogóle nie wyceniłam. To wyceniłam? Nie. Super. A to nie. Poczekajcie. A piasek wyceniłam? Też nie. Piasek jest super drogi. To też jest super drogie. Nie aż tak. To wyceniłam chyba. Tak. Okej. To nie jest jakoś super drogie. Czekajcie. Okej, resztę odkładamy sobie i idziemy jeszcze raz do lochu. Zobaczmy, ile nam brakuje do miecza, ale pewnie super dużo. Pokaż mi, ile brakuje mi tutaj. No bardzo dużo. Bankier. Gdzie ty jesteś, bankier? Gdzie ty znikłeś? Czy ty się już wybudowałeś? Pewnie nie. Nie tylko w dzień jesteś otwarty, kurde, grubasku. Nie, dobrze. No dobra, no to jak bankier jest zamknięty, to idziemy jeszcze farmić. Coś mnie swędzi. Jakoś nos, nie wiem. Czemu? Bez sensu, kurde, sklep jest zamknięty w nocy, ale w sumie mój też jest zamknięty, ale dlatego, że farmię, a tamten to pewnie, kurde, se śpi. Słodko, nawet nie wiedząc, co ja wyczyniam tutaj. Aha. Ja pierdzielę. No. Ej, no i nic nie wypadło z niego, bez sensu w ogóle. Aha. Super, super, po prostu great.
Zarobiście. Muszę się wracać teraz. Idziemy dalej. Kurde, jeden przedmiot tylko mam tutaj. No w sumie jest... Nie, jest noc, to powinno być więcej tutaj. O Jezus Maria. Bo super, jakbyś przestał się ruszać na chwilę. I czemu jest noc i kurde wypada tak mało z nich? Już miałam wrażenie, że jest dzień i kurde idę sobie jakieś bossy, które bardzo mało dają pieniążków. Co to daje? Nie wiem, nie mam pojęcia. No clue. Chyba otwiera te. Ale co to jest? I w ogóle? To nie wiem. No trafił mnie. Aha. Super. Ty. O Jezus. O Jezus. Dobra. Zarąbiście. Już, już. Bierz to. Uuu. To jest drogie. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że nie zginiemy z tym wszystkim, całym sprzętem. Gdzie mnie, kurde? No. <sighs> Otwórz to. Nie mamy przedmiotów, kurde, mało. Niedobre rzeczy się tu dzieją. O kurde. Bierz to. O Jezus Maria.
Idziemy. O, hello? A chodź, pójdziemy sobie Will na bossa. Co tam nam szkodzi? Kurde. No i luj. Co ty nas chcesz staranować, czy co? Easy. Wracamy do chaty. Dobra. Mamy coś tu w schowku? Aha, to niepotrzebne rzeczy. Dobra, układamy to wszystko. Chłopanie, dobra, wiesz co, ty w ogóle idziesz za szkło, bo jak cię pacnie rączką złodziej, to po prostu się załamie. Okej. W sumie w tym miejscu, jak kasa nie będzie mi tutaj... O. Dobra. W tym miejscu kończymy nasz odcineczek bardzo ładnie. Ja was bardzo pozdrawiam. No i do zobaczenia w następnym odcinku Moonlightera. I mam nadzieję, że dzisiaj też zagram Endless Space'a i nie będzie żadnych takich rzeczy, które mi przeszkodzą w tym, więc do zobaczenia. Pa, pa.